Cześć wszystkim, Locksmith Amator, z tej strony kanał Bez Klucza. Dzisiaj chciałbym pociągnąć dalej temat, słuchajcie, tej EVVY EPS SYMO, tej wkładki modularnej na sliderach. Chciałbym dzisiaj przetestować ją pod względem ataków takich inwazyjnych. Pierwszy to będzie to narzędzie do wyłamywania cylindra, a drugie to będzie oczywiście frezarka z niezawodnym chińskim frezem. Wiercić, słuchajcie, nie będziemy, no bo tutaj nie ma pinów w środku, więc nawet ten pin, który tu jest antyprzywierceniowy, jest tutaj w tej wkładce, to i tak nie spełnia swojego zadania, bo nie ma co tu wiercić. Chociaż moglibyśmy sprawdzić teoretycznie, czy da się wywiercić na przykład, bo tam jest ten trap pin. Ale zostawię sobie to. Jak to już tak, jak będę to frezował, to i tak nie ma sensu tego, słuchajcie, dalej wiercić. Chyba że będziecie chcieli, to kiedyś sobie możemy zobaczyć, czy w ogóle to jest twarde i czy to idzie. No dobra, temat kolejny tego nieobracającego się rygla, słuchajcie, po zwytrychowaniu. Na razie zostawiam, bo prowadzę konwersację na YouTubie pod filmem od EPS-a z EVVą Polska. Na razie jakieś tam dziwne rzeczy mi odpowiedzieli. Odpowiedzieli mi, że rygiel, ten, który się do niej obraca po zwytrychowaniu, to jest element, który można dokupić dodatkowo i nazywa się anti-snap. No, dla mnie anti-snap to jest zabezpieczenie przeciw inwazyjnemu takiemu włamywaniu, tak? Tak jak to mają inne wkładki, tak jak ta płytka, czy to przecięcie. Oni twierdzą, że to sprzęgło występuje we wkładkach tylko i wyłącznie SYMO, czyli tych modułowych, od rozmiaru 41 mm w górę. No, poprosiłem tam o dodatkowe wyjaśnienia. Wstawię Wam linka do tej konwersacji, będziecie mogli też się wypowiedzieć i zabrać głos w tamtej sprawie. No ale dobra, to co? Pierwsze, co będę chciał zrobić, to sobie ją przyczepię tak pionowo do drzwi. Złapę sobie tym narzędziem i będę próbował ją, słuchajcie, wyłamać. Ona tu trochę wystaje dość bardzo, no ale nie mam innej deski, nie mam innych drzwi, nie mam innych standów. Tu jest, w środku jest zamontowany zamek. Wkładka jest przykręcona śrubką. Ona normalnie działa, obraca się. Dodatkowo wzmocniłem wkładkę tutaj taką płytką dość grubą, bo to ma ze 2 albo ze 2,5 mm, jak nie więcej, i jest przykręcone śrubami, żeby ją dodatkowo wzmocnić. A potem, jeżeli mi się ją uda wyłamać albo nie uda, zobaczymy, będę chciał wyfrezować sobie ten cylinder. Dobra, to co? Koniec gadania i zabieramy się do roboty. Zamontowałem sobie całą tą dechę, słuchajcie, na takich ściskach stolarskich do metalowych drzwi od komórki, żeby to jakoś zasymulować, że ta wkładka jest w drzwiach.
Trochę będzie mi ciężej, no z tego tytułu, że drzwi są ruchome, ale gdzieś tam sobie butem ją od dołu postaram przytrzymać i będziemy ją, słuchajcie, starać się wyłamać. Chociaż myślę, że ta płytka, ja mam się nazywa chyba lamelowa, tak? Która trzyma dwie połówki tej wkładki, ona tutaj spełni swoją rolę i raczej to pogniemy niż to wyrwiemy. Ale dobra, sprawdźmy. Dokręcamy narzędzie. Dobra, dociśnięte. Łapę sobie tu nogą i słuchajcie, próbujemy to wyłamać. Nic, poprawimy jeszcze. No, powiem wam, że siedzi sztywno. Aż mnie w boku coś szczeliło. Ślad normalnie jest na wkładce, ale sama wkładka nie puściła. Duży plus. Sprawdzimy to jeszcze raz, poprawimy sobie narzędzie. Mimo że ona nam się rusza, obluzowały się troszkę śruby w tym, pewnie w tym drewnie się troszkę <clears throat> wyrobiło. No ale dalej ciśniemy wkładkę, słuchajcie. No, słuchajcie, narzędzie spadło. Jak dla mnie duży plus. Spróbujemy, słuchajcie, jeszcze raz. Rusza się, ale niestety ułamać się nie da. Podejdziemy trzeci raz. Dokręcimy jeszcze mocniej i ciśniemy. No nie, słuchajcie. Nie ma opcji. Nie ma opcji. Nie wyłamę tego. Jednak płytka lamelowa, która jest luźna. Słuchajcie, to całe się w drzwiach obluzowało, ale wyrwać się, słuchajcie, tego złamać nie dało. No co, duży plus. Zaraz sobie to odkręcę i widzimy się przy stole. Słuchajcie, tak tutaj cała wkładeczka już się porysowała. Widać, że była jakaś próba ataku siłowego, co można poznać. Sama w sobie się lekko obluzowała w środku. No to wiadomo, może się ten zamek czy śruby, drewno, deska się wyrobiła, ale Zamek spełnił swoje zadanie. Pracuje i nie poddał się na taką najprostszą próbę wyłamania. Dobra, to ja teraz szybciutko montuję tutaj imadło i będziemy sobie to teraz, słuchajcie, frezować. To co, ciśniemy, nie? Drugiej próby nie ma, bo z drugiej strony jest gałka, także słuchajcie, no. Próba pierwsza i ostatnia, także zabieramy się za frezowanie. Ha! Zapomniałem o jednym. Bezpieczeństwo. Dobra, teraz już wszystko jest. Słuchajcie, wygląda, że jest to twarde. Nie wiem, czy to wina tego, że tam są za nisko wszedłem, ale chyba tak, dobra. Wiecie co? To może być to, że ten frez jest stary. Przyniosę nowy i zobaczymy, czy też tak to będzie kiepsko szło. Nowy, czysty frezik, więc ciśniemy to dalej. No, co by nie powiedzieć, nowy frez to nowy frez. Zaraz sobie zerkniemy tam do środka, jak to tam wygląda. Coś żeśmy się już tam dość mocno dowiercili. Jednak tu wkładka raczej nie puści, dopóki nie wyfrezujemy jej w tą stronę. Dobra, ciśniemy dalej.
No i teraz już jesteśmy chyba po sprawie, bo wyfrezowaliśmy, słuchajcie, i sprzęgło mi się wydaje. I zobaczymy, czy już to puści. Nie mam jak tam dmuchnąć. O, już się kręci. Sama w sobie już się kręci. Tylko teraz pozostaje pytanie, słuchajcie, czy będę w stanie wyjąć już te piny. Piny, slidery. No, trochę jest to trudniejsze, muszę przyznać, niż przy zwykłej wkładce. Tylko tak. Dajcie sobie tam, zdejmę okulary, podświecę. Bo zobaczcie, wyfrezowanie jej nie, dalej mi jej nie kręci. Czyli jak włożę śrubokręt do końca, to coś da. Ja to w ogóle zepsułem, bo zrobiłem ją na otwartym, kurwa. Ale jestem cymbał. No dobra. Czy teraz to coś da? Dalej nic. Dalej muszę coś pokombinować. Czy tam coś trzeba dopchnąć po prostu, znowu z tym sprzęgłem. Tak mi się wydaje. No nic, frezujemy dalej, zobaczymy. Też dałem trochę ciała, że na otwartej wkładce chciałem ją, kurczę, otwierać, nie? No dobra. Zobaczymy dalej teraz, mimo że już jest wyfrezowane. O, sidebar wypadł. Teraz dopiero widziałem, poleciał gdzieś. Gdzieś tam sobie leży.
No ale wkładka dalej tu się kręci, a otworzyć nie mogę. Ale teraz to już chyba kwestia tylko dopchnięcia tego sprzęgła z tyłu. Zaraz sobie to będziemy obczajać. Czekajcie, wezmę sobie krzesło. Krzesło. Siądę sobie i będziemy próbować. Na tym przecież polegają testy, nie? Dobra, spróbuję dopchnąć tamten. Teraz się przestało kręcić. I co? I dalej się kręci i dalej nie mogę cofnąć rygla. Znaczy nie rygla, a ciekawe. Sidebara już nie ma. Tu już nie ma. Wszystkie piny są wystrzelpiny. Slidery są wystrzelone. A dalej nie mogę obrócić rygla. Dobra, przefrezujemy. Nie wiem, czy nie będzie trzeba usunąć całego rotora w takim wypadku. Dobra, zobaczymy sobie teraz, co tam widać. No właśnie. Słuchajcie, usunąłem cały rotor.
Cały rotor. Jestem już na końcu. I dopiero teraz będę chyba... Albo i nie będę. Nie wziąłem sobie jakiegoś drucika grubszego. Czekajcie chwilę. Żeby pchnąć to sprzęgło na końcu. I to usunięcie rotora chyba też nie było za mądre. Bo powiem wam, że teraz mi się nie uda raczej okręcić. Bo tam się, słuchajcie, w środku cały ten rygiel kręci. No, powiem wam, że też ciekawa sprawa. Jakiś mniejszy śrubokręt. No nie da się. Powiem wam, że się nie da. No, zaskoczony jestem. Tam się wszystko kręci. Ciekawe, czy działa z drugiej strony. Patrzcie, działa. Tu już cały rotor jest usunięty. A dalej nie idzie. Chyba teraz dopiero. O, poszło. No, powiem wam, no mordowałem się z tym. Weźcie też, kurde, pod uwagę, że robię to pierwszy raz, ale już wiem, o co chodzi. Słuchajcie, myślę, że za chwilę to rozbiorę i będziemy sobie dalej to podsumowywać. Także dajcie mi sekundkę, ogarnę sobie blacik i zaraz jestem. Wkładka wyjęta, wyfrezowana i otwarta. Co można o niej powiedzieć? Super sprawiła się przed wyłamaniem i tym zwykłym takim narzędziem do wyłamywania Nie poszło, co nie znaczy, że ktoś jakby się uparł, by tego nie zrobił, tak? Dlatego też bardzo ważne jest stosowanie właśnie tych rozet antywłamaniowych. Rotor miękki, z tym, że te slidery jakoś tam ten frez, widzicie, tym bardziej jak był tępy frez, to nie chciało iść, bym się mordował. Musiałem założyć nowy frez i wtedy już poszło jakoś tak lepiej. Dodatkowo nie wiem, czy to będzie kurczę widać. Gdzieś tu miałem latarkę. Już Wam pokazuję. Podświetlę. W środku, o, tam jest taka w środku dziurka i dopiero po tym, jak wszedłem przez tą dziurkę do środka i zobaczcie, tam się dociska dość mocno to sprzęgło i dopiero wtedy byłem w stanie otworzyć wkładkę. Można to było zrobić już wcześniej, jak się wkładka kręciła, no ale dostęp był dużo gorszy, więc wyfrezowanie całego rotora też nie było to jakoś tam super trudne. No ale można by to było szybciej zrobić. No weźmy pod uwagę, że robiłem to pierwszy raz, konstrukcja była taka jaka inna, ja jej wcześniej tak dokładnie też nie znałem. I co Wam jeszcze powiem, tu na końcu, jak sobie zobaczycie pierwszy film o tej wkładce, to dlatego tak trudno jest ją zwytrychować, bo z przodu jest takie małe śmigiełko, które też w jakiś sposób wydaje mi się, że zabezpiecza to sprzęgło przed dociśnięciem. No ale to będziemy czekać na odpowiedź od, słuchajcie, od EVVY Polska. Dajcie znać, co myślicie, bo ja, słuchajcie, uważam, że wkładka naprawdę zasługuje na uwagę, bo zwytrychować jest bardzo prosto, a już potem otworzyć drzwi, no to już jest całkowicie inna bajka. No wiadomo, że na tego potwora i chińskiego freza nie ma mocnych i wszystko da się tym otworzyć. No ale myślę, że na zwykłego, słuchajcie, inżyniera, na zwykłego nawet takiego lepszego włamywacza, myślę, że ta wkładka by sobie spokojnie poradziła. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Nie chcę już przedłużać, bo i tak już będzie ze 20 parę minut filmu, jak to u mnie zawsze bywa. Zachęcam też do subskrypcji nowych widzów, bo widzicie, nie tylko otwieramy, wytrychujemy, ale testujemy, poświęcamy materiały Mam nadzieję, że Wam się to podoba. Bardzo dziękuję wszystkim za dokonanie wpłat na moją zbiórkę. Na pewno mi to bardzo pomoże w dalszej części, w dalszym rozwoju kanału. Obecnie zbieramy na dekoder do, słuchajcie, do Gerdy, do Tytana, do Rima. I jeszcze raz bardzo wszystkim dziękuję za wpłaty. No i oczywiście zostawię link do zbiórki w opisie, bo jeżeli ktoś z Was docenia moją pracę i chciałby dobrowolnie wpłacić obojętnie jaką sumę, od złotówki, każdy kto ile może, na pewno się przyczyni do tego, że filmów na kanale będzie więcej i bardziej, słuchajcie, treściwych. Także co? Ja już bez przedłużania dziękuję wszystkim za oglądanie, zachęcam do komentowania i słuchajcie, widzimy się przy następnym materiale. Cześć!